W wigilijny wieczór moja teściowa rozdawała prezenty wszystkim oprócz mnie. Spojrzała na mnie i z fałszywym uśmiechem powiedziała: Ach, zapomniałam o tobie, może dlatego, że jesteś taka wyjątkowa. Cały pokój wybuchł śmiechem. Zbiorowy, okrutny śmiech, jakby to ja była żartem tego wieczoru. Ale już więcej się nie zaśmieją. Hej, skoro już jesteś tutaj ze mną w tym zamieszaniu, może zrobisz mi małą przysługę. Kliknij przycisk subskrypcji kanału, zostaw polubienie i napisz w komentarzu: zrobiła, zrobiłbyś to samo? Bardzo chcę poznać twoją opinię. Pomóż mi też osiągnąć moje pierwsze dziesięć tysięcy subskrybentów.
Tej wigilijnej nocy przysięgam, że coś we mnie umarło. Nazywam się Aleksander, mam trzydzieści pięć lat i od ośmiu lat jestem mężem Patrycji. Do tamtego dnia wierzyłem, że mam rodzinę, albo przynajmniej coś, co ją przypominało. Ale tej nocy, wśród migających światełek, zapachu świeżo upieczonych pierogów i wymuszonych śmiechów, zrozumiałem, że jestem tylko obcym przy stole. Intruzem, którego wszyscy znosili jedynie z grzeczności. Dom mojej teściowej w Krakowie zawsze wyglądał imponująco. Ogromny, oświetlony, udekorowany jak z okładki magazynu. Ale za tymi ścianami pokrytymi girlandami i czerwonymi wstążkami krył się chłód, którego nawet duch świąt nie potrafił ukryć. To Patrycja przekonała mnie, byśmy tam pojechali. Powiedziała, że to ważne, że matka chce się zbliżyć. Zgodziłem się. Może z naiwności, a może z nadziei. Wierzyłem, że ludzie potrafią się zmienić. Naiwny byłem.
Kolacja zaczęła się jak wszystkie poprzednie. Fałszywe uśmiechy, niewygodne pytania i ta niezręczna cisza, która zapadała za każdym razem, gdy się odzywałem. Jej ojciec, Stanisław, człowiek arogancki i wyniosły, nigdy nie przepuszczał okazji, by mi przypomnieć, że nie jestem na ich poziomie. A ja znosiłem to. Połykałem dumę, wymuszałem uśmiech, aż do tej nocy. O północy moja teściowa, Helena, pojawiła się w błyszczącej złotej sukni z uśmiechem tak wyćwiczonym, jakby trenowała go przed lustrem. Zaczęła rozdawać prezenty jeden po drugim z długimi przemowami i teatralnymi uściskami. Kiedy skończyła, każdy trzymał coś w rękach, oprócz mnie. Spojrzała na mnie i z tym słodko trującym tonem powiedziała: Ach, zapomniałam o tobie, Aleksandrze. Może dlatego, że jesteś taki wyjątkowy.
Cały pokój wybuchł śmiechem, głośnym, ostrym, okrutnym. Moja twarz płonęła, serce biło jak oszalałe. Patrycja spuściła wzrok, milczała. Nie stanęła w mojej obronie. Nie powiedziała ani słowa. Wtedy zrozumiałem, że jestem zupełnie sam.
Ale tej nocy coś się we mnie zmieniło. Podczas gdy wszyscy się śmiali, obiecałem sobie, że to będzie ostatni raz. Nauczą się, co znaczy słowo szacunek.
W następnych dniach nic nie mówiłem. Milczałem, obserwowałem. To był ten rodzaj ciszy, który poprzedza burzę. Chodziłem do pracy, wykonywałem obowiązki, udawałem normalność, ale w środku zaczynałem planować. Helena uwielbiała pokazywać w internecie obraz idealnej rodziny. Publikowała zdjęcia z kolacji, podróży, przyjęć. Nikt nie wiedział, że Stanisław miał romans z dużo młodszą kobietą. A ja dokładnie wiedziałem, kim ona była. Dowiedziałem się przypadkiem, kilka miesięcy wcześniej. Pracuję w firmie ochroniarskiej, a osiedle, na którym mieszkają w Warszawie, jest jednym z naszych klientów. To tam zobaczyłem nagrania z kamer, Stanisław wchodzący do mieszkania kobiety, którą znałem z widzenia. Zachowałem tę informację, myśląc, że nigdy mi się nie przyda. Ale po tamtym upokorzeniu stała się moją kartą przetargową. Zacząłem zbierać dowody, zdjęcia, nagrania, daty. Robiłem to po cichu, cierpliwie. Kiedy Helena nadal traktowała mnie jak śmiecia, ja się uśmiechałem. Nie miała pojęcia, co nadchodzi.
Miesiąc później Helena zorganizowała elegancką kolację z okazji rocznicy ślubu. Patrycja nalegała, żebyśmy poszli. Mówiła, że to szansa na nowy początek. Zgodziłem się, ale tym razem byłem przygotowany. Wieczór był idealny na to, co zaplanowałem. Gdy wszyscy zasiedli przy stole, Helena rozpoczęła swój patetyczny monolog o wartości rodziny. Czekałem cierpliwie, aż skończy. Sięgnąłem po pilot, podłączyłem pendrive'a i nacisnąłem play.
Film się rozpoczął. Na ogromnym ekranie pojawiły się nagrania zdrady Stanisława. Cisza zapadła natychmiast. Twarz Heleny straciła kolor. Próbowała wyłączyć telewizor, ale było już za późno. Wszyscy widzieli. Krewni, znajomi, nawet zaproszeni sąsiedzi. Helena krzyczała, Stanisław wstał, a pokój pogrążył się w chaosie. A ja tylko patrzyłem. Spokojnie, z lekkim uśmiechem na twarzy. Ten sam salon, w którym kiedyś się ze mnie śmiali, teraz tonął w upokorzeniu. Zanim wyszedłem, spojrzałem na wszystkich i powiedziałem tylko: wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy ślubu. Teraz naprawdę jesteście wyjątkowi.
Wyszedłem z podniesioną głową. Patrycja wybiegła za mną, płacząc, mówiąc, że posunąłem się za daleko. Ale co najciekawsze, wkrótce potem odkryła, że jej matka również ją okłamywała.
Ta idealna rodzina rozpadła się w ciągu kilku miesięcy. Rozwiodłem się. Przeprowadziłem do Poznania. Zacząłem wszystko od nowa. Dziś żyję w spokoju. A za każdym razem, gdy nadchodzi Boże Narodzenie, przypominam sobie tamtą noc. To upokorzenie, ten szyderczy śmiech i to, jak nauczyli się w najgorszy możliwy sposób, że nigdy nie należy drwić z kogoś, kto milczy, bo cisza to przebrana zemsta. Jeśli i ciebie kiedyś upokorzono, zignorowano albo potraktowano tak, jakbyś był nikim, a mimo to milczałeś, wiedz jedno. Ta cisza nigdy nie była słabością. Była siłą.
Bo ten, kto znosi ból w milczeniu, kto połyka upokorzenie, a mimo to wciąż stoi na nogach, pewnego dnia podnosi się z siłą, której świat nigdy by się nie spodziewał. Historia Aleksandra to nie tylko opowieść o zemście. To żywy portret tylu polskich serc naznaczonych bólem i pogardą. Ludzi, którzy tak jak on przysięgli sobie, że nigdy więcej nie będą celem cudzych drwin. Pokazuje ona, że zemsta nie zawsze przychodzi z krzykiem, zniszczeniem czy nienawiścią. Czasem przychodzi w ciszy, poprzez prosty akt pójścia naprzód, uniesienia głowy i pozwolenia, by czas wymierzył sprawiedliwość, bo czas zawsze ujawnia, kto był prawdziwym złoczyńcą tej historii. Jeśli twoje serce ścisnęło się, gdy słuchałeś tych słów, jeśli poczułeś gulę w gardle, to może dlatego, że sam przeżyłeś coś podobnego. Może i ty byłeś upokorzany, zapomniany, wyśmiany, a mimo to walczyłeś dalej, nawet bez sił.
Ale pamiętaj, życie zawsze zatacza krąg. Ból mija. Duma się odbudowuje. A ci, którzy kiedyś się z ciebie śmiali, pewnego dnia zrozumieją wartość szacunku, którego ci odmówili. Nigdy się nie lekceważ. Nigdy. Nigdy nie myśl, że twoje milczenie oznacza słabość. To w rzeczywistości przerwa przed twoim odrodzeniem. Cisza przed oklaskiem. A gdy ta chwila nadejdzie, a nadejdzie na pewno, nikt już nie będzie się z ciebie śmiał, bo ich śmiech ucichnie wobec twojego zwycięstwa. Jeśli historia Aleksandra cię poruszyła, zostaw polubienie, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje siły, by się podnieść, i zasubskrybuj kanał Poruszające Historie. Bo każda historia jest lustrem duszy, a każdy ból przemieniony w głos to wieczne przypomnienie, że nikt nie upokorzy tego, kto urodził się, by zwyciężać.